by żyć cztery. Pracujesz sześć dni, by cieszyć się jednym wolnym dniem. Pracujesz osiem godzin, by przez piętnaście minut jeść. Pracujesz osiem godzin, by spać pięć. Pracujesz cały rok, by wziąć tydzień lub dwa urlopu. Pracujesz całe życie, by przejść na emeryturę w podeszłym wieku. I wtedy kontemplujesz tylko swoje ostatnie oddechy. W końcu zdajesz sobie sprawę, że życie jest niczym innym, jak parodią ciebie samego, które pracuje na własne zapomnienie. Tak bardzo przyzwyczailiśmy się do materialnego i społecznego niewolnictwa, że nie dostrzegamy już łańcuchów. Życie to krótka podróż, przeżyj ją, zbieraj wspomnienia, a nie rzeczy materialne. Pracujesz osiem godzin, by żyć cztery. Pracujesz sześć dni, by cieszyć się jednym wolnym dniem. Pracujesz osiem godzin, by przez piętnaście minut jeść. Pracujesz osiem godzin, by spać pięć. Pracujesz cały rok, by wziąć tydzień lub dwa urlopu. Pracujesz całe życie, by przejść na emeryturę w podeszłym wieku. I wtedy kontemplujesz tylko swoje ostatnie oddechy. W końcu zdajesz sobie sprawę, że życie jest niczym innym, jak parodią ciebie samego, które pracuje na własne zapomnienie. Tak bardzo przyzwyczailiśmy się do materialnego i społecznego niewolnictwa, że nie dostrzegamy już łańcuchów. Życie to krótka podróż, przeżyj ją, zbieraj wspomnienia, a nie rzeczy materialne. Pracujesz osiem godzin,